Są ze mną moi koledzy, przedstawcie się.
Nie masz kolegów.
Gitara się.
Siemanko, z tej strony Adamek siedemnaście. Witam was wszystkich. Dziś nagrywamy odcinek z Orlika, jest ze mną... To, jak się nazywasz?
Piotr Wenti Modzelewski.
Przedstaw się. I...
I wszyscy tyry.
Czyli Fester, dobra, witam. I robimy dziś challenge, pięć karnych strzelamy. Kto strzeli najmniej, kręci się dookoła piłki piętnaście razy chyba, tak? I strzela na bramkę. Cześć. No i pierwszy strzela Fester, dawaj Fester, pierwsze pięć, pierwsze pięć karnych. Venti znowu, znaczy Venti popisał się świetną interwencją, dawaj. No i kolejny raz, drugi, druga już, drugi, druga już próba. Drugi karny. No i znowu, znowu Venti. Znowu bramkarz Venti, kozak. Trzecia próba, leci, lecisz Paweł, lecisz Fester, lecisz. Lecisz to, jedziesz, dasz radę. Na razie ma y, zero na dwa, tak? zero na dwa na razie ma. Na dwa strzały, zero trafień. Dobra, dawaj. Lecisz. <laughs> O, ale poprzeczka. Ale Venti znowu chyba obronił. Venti kozak, Venti zrób daba. Ładną cieszynkę. No i widzisz, kozacko. No i teraz Fester po raz czwarty, lecisz. No i w końcu trafił. I jeden na pięć na razie masz. Ostatnia szansa, ostatnia próba Festera. Dawaj Fester, lecisz z tym. Na razie dokładnie jeden na cztery. Ostatni strzał. No i Venti, o, ale kurde wpadła, wpadła, czyli dwa na pięć masz strzelonych, dobra. No teraz strzelam ja. Teraz strzelam ja. No i teraz strzelam ja. Zobaczymy, mamy, mam pięć prób i zobaczymy, jak mi pójdzie. Uwaga. Uwaga.
Mam bramkę nagrywać?
Pierwsze, trzeba, trzeba, no nagrywaj mnie. Trzeba pierwsze pozę, teraz tam, wiesz, to trzeba tak przejść na ten. Teraz, kurde, patrzcie jak, patrzcie jak się strzela. Dziękuję, dziękuję. jeden na pięć. Na razie jest jeden punkt. Lecimy z kolejnym strzałem. I drugi strzał w moim wykonaniu. Pierwszy mi się udał, więc mam nadzieję, że drugi też wyjdzie. Uwaga. Uwaga. O kurde. No i trzeci strzał, na razie strzeliłem tylko jeden. Jeden raz strzeliłem. Trzeci strzał, uwaga. Uwaga, uwaga. O kurde. Tak będziemy się chyba dogrywać. Nie no. Jeden raz strzeliłem. Trzeci strzał, uwaga. Uwaga, uwaga. O kurde. Dobra, i czwarta próba. Czwarta próba w moim wykonaniu. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, czy dam radę? Ja chcę kurde za ładnie, no i... No nie! Ja chcę za ładnie, kurde, spróbować. Niestety. Ostatnia próba, jak teraz nie strzelę, to będę... Będę...
Masz jeden.
No.
Będziesz się kręcił chyba.
Jeszcze ja strzelam, więc...
No i ostatnia próba, muszę strzelić, bo jak nie, to będę miał tylko jeden, a Fester już ma dwa. Muszę, muszę, muszę.
No i zrobił to. Uwaga. Jak Griezmann. Teraz ja stoję na bramce, a Venti strzela. Uwaga. Uwaga. Czy popiszę się? Dawaj. Patrz tam, czy się wiesz, czy widać. Nagraj moją interwencję. Na razie jeden, uważaj! Dobrze. Na razie jeden na pięć. Uwaga. Nie wiem, mogę cię słychać tam, ale mniejsza.
Ale Adamek nic ważnego nie mówi, także spoko.
Druga próba, mów, coś takiego.
Druga próba. Na razie jeden.
Drugi strzał, może lepiej, drugi strzał powiedz.
Drugi strzał.
O kurwa. Faktycznie.
A! Wyjął! Wyjął. Jeden na trzeci strzał teraz, tak? Powiedz tam ładnie.
No, jeden na trzy na razie.
Trzeci strzał. Na razie jeden trafiony.
Znaczy jeden na dwa, sorry.
Nie, no nie, no nie, nie. Czwarty strzał i dwa trafione z czterech.
Jeszcze dwa strzały.
No teraz czwarty strzał, no.
Dwa na trzy na razie.
Czwarty strzał.
sześćdziesiąt sześć procent.
Aha! Bang! I ostatni strzał, jeśli teraz nie trafisz, to każdy dogrywka, po trzy karne. Po trzy karne. Uwaga. No i obroniłem. No i co teraz robimy? Okay. No i każdy strzelił po dwa razy, więc dogryw, do, robimy dogrywkę. Po trzy karne? Trzy?
Dobra.
To robimy po trzy karne i kto strzela więcej.
To ja znowu pierwszy, Venti Balboa strzela. Zaczynamy.
No i lecimy z dogrywką, trzy strzały w moim wykonaniu i uwaga. Uwaga, uwaga. No i jeden na trzy jest git. Na razie. Dobrze jest. Uwaga. To, machasz.
No tak bardziej jeden na jeden chyba. Na razie.
No tak. Ale jeden na trzy próby.
No spoko.
I teraz drugi strzał. Uwaga. Wejdzie. Znowu wejdzie. Wow!
Uuu.
Gitara. Ale ładnie, co na... No i trzeci strzał, poprzedni był no fenomenalny, kurde. Fenomenalny, uwaga. Czy trafię? Czy mi się uda? O kurde, nie. Ale dwa na trzy. Serio? Ale dwa na trzy nieźle.
Ej no.
Także gitara. Dawaj.
Dzień dobry.
No i teraz strzela Venti. Uwaga, czy mu się uda? Trzy próby. Dajesz, Venti. Dajesz. No i na razie na, na pierwszy, pierwszy strzał trafiony, udany. Strzał w wykonaniu Ventiego. Uwaga, uwaga, uwaga. No i oczywiście, znaczy, no i oczywiście. No i Fester wyjął. Wyjął, wyjął to. Wybronił, może lepiej pasuje.
Jeszcze
No i ostatnia próba. Na razie strzelił tylko raz. Także jak, jeżeli teraz nie strzeli, to ja już jestem bezpieczny. Uwaga.
Nie obroń.
Ty chciałeś się kręcić.
Ale ładna bramka, co? Ładna. No i strzelił na dwa, dwa, dwa te, dwie, znowu będzie dogrywka, znowu będzie dogrywka. Teraz strzela, teraz strzela Fester. Fester, powiedz coś, powiedz coś.
Gitara się ma kosiem pola.
Dobra, i teraz strzela Fester. Lecisz. No i trafił, ładnie, ładnie, przy słupku, ładnie. I na razie ma jeden na trzy, znaczy <laughs> jeden na jeden, dobra, nie. Dawaj.
Wiadomo, o co chodzi.
Drugi strzał Festera, ustawię piłkę ładnie, dawaj. Lecisz. Ja się odsunę, żeby wszystko było ładnie widać. No i Venti obroni, ładnie Venti. Ładnie. No i ostatni, ostatni strzał w wykonaniu Festera. Lecisz. O, o, o. No i co? Chyba przegrany.
Co?
Przegrany.
No.
Powiedz coś, prze, przegrany człowieku. Jeden strzał na trzy.
Się wytnie, tam wiesz, to się, to się wytnie, to się doklei, ja, wy, ja wygrałem wtedy.
Jeden strzał na trzy. Ja no słuchaj.
To, no to się kręcimy, no.
Festerze. No jak? Kręcimy się, dobra. No i Piotrek stoi na bramce, a Paweł się kręci. Dobra, uwaga, ja liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szybciej. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dawaj, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście.
Ty, ja się wyjebię przy kręceniu, wiesz?
Dobra, lecisz, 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 strzelaj. Lecisz, <laughs> lecisz, strzelaj, no co ty robisz? Strzelaj. <laughs> O! Uwaga, uwaga, zobaczmy, zobaczmy naszego poszkodowanego. Co nam powiesz ciekawego?
Ło!
I co?
Ale faza, normalnie tak mnie znosiło.
Ryje, co? Ryje w bani. <laughs> Telepało to, bo mówisz?
No ale, ale przynajmniej trafiłem w piłkę.
No trafił w piłkę, dobra.
Bo, no.
No i co?
To jest takie proste, no. No.
Mam nadzieję, że podobał wam się ten filmik. Jeśli, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. I no, jeżeli chcecie więcej, to piszcie w komentarzu. Także nagramy coś, myślę, nagramy coś czy nie?
Nie.
Nie.
Może chcielibyście kogoś nowego? Nagramy coś, ja ich namówię. Dobra, to siemka.
Ja bym chciał sportowo dwadzieścia trzy.
Pozdrawiam Paulina, Kamila i siebie.
Piotrek pozdrawia Paulinę, Kamilę i siebie, też ich pozdrawiam, dobra.
I mamę, tatę i rodziców.
Ja też.
Mam.
Mamy tatę i rodziców, Paweł też pozdrawia, dobra.
Ja też.
Siemanko i widzimy się w następnym odcinku albo na live'ie. Dobra, elo.